Fame M M A trzy. Krycha kontra Ruby!
No jest to pojedynek dwóch panów z programu Ex na plaży. Zobaczymy. Whose ex is next?
I ruszyli.
Rozpoczął Krycha.
Tak, taką kombinacją skupioną. Jest skupiony, nie podpala się, mimo że na tym wstecznym to zapunktował.
No rączki tu... Było, był front kick na głowę, ale oczywiście w gardę. Low kick.
Ach, Ruby nie pozostaje dłużny. Oj, tam
Ruszył, ruszył, ruszył. Agresywnie ruszył do przodu.
nawet tam coś weszło. Krycha już w poprzedniej walce dość niebezpiecznie nisko opuszczał gardę. Tutaj mam wrażenie, jest podobnie. Ruby rusza się dosyć luźno, dynamicznie.
Tak, stara się być nieuchwytnym celem. Chodzi na boki, uderza. Punktuje.
Są takie ładne wymiany, co prawda trochę bardziej w powietrze, ale jednak wymiany.
Było kopnięcie.
Też ten front kick, gdyby tutaj doszedł do celu, też byłoby ciekawie.
Bra- Niewiele brakło, mógł się wywrócić.
No, wbrew pozorom, ciekawa walka. Pierwsza połowa pierwszej rundy, ale nudy nie ma. Bada, badają się, badają, podchodzą, próbują wyczuć ten dystans i poszli na wymianę ostrą. Jest wymiana pod siatką, presję wywiera Ruby.
Ruszyli już jest... Mamy klincz, obraca go przeciw...
I kolano nokautujące!
Oj!
Nie, nie!
Nie, walczy dalej! Sędzia przerywa.
Jest nokaut, ale zgłasza protest Ruby.
Poka...
Było uderzenie w kość ciemieniową. Szybko się to skończyło. Mam wrażenie, że mogło jeszcze trwać, ale wiadomo, kwestie bezpieczeństwa są tutaj najważniejsze.
Bardzo chciałbym zobaczyć jeszcze raz tą powtórkę. Może za chwilę ją zobaczymy.
Kolano na pewno było... I mamy, po, mamy powtórkę, kolano na pewno było tam czyściutkie, tak?
Tak, pięknie poszło, czyste kolano, zupełnie.
Weszło. To było obalające, ale nie nokautujące. Ruby jeszcze chciał tam y, u, wrócić do, do, do stójki.
Chciał wrócić do świata żywych, ale zdecydowanie odpłynął w zaświaty po tym kolanie. Nie wiedział do końca, co się dzieje. Próbował jeszcze zaprotestować, ale jak najbardziej kopnięcie było legalne. No i mamy piękny knockout.
Przycelował, uderzył, trafił. No i zasłużone zwycięstwo, zasłużony uśmiech na jego twarzy.
Ale ja mam mimo wszystko wielki niedosyt. Chciałbym, żeby ta walka jeszcze trochę dłużej potrwała, bo zaczęła się dość interesująco. Kolana. Kolana to jest ta część ciała, o której często zawodnicy z małym stażem zapominają. A jest to część ciała, która potrafi zasiać spustoszenie.
Zwycięzcą walki przez nokaut Krystian Krycha!